Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, przeżywamy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Bardzo ważne wydarzenie nie tylko z życia Pana Jezusa, jeżeli można tak powiedzieć, ale bardzo ważne wydarzenie w historii zbawienia, w tajemnicy zbawienia i odkupienia. Oto Pan Jezus wstępuje do nieba i zaprasza nas do tego, ażebyśmy myśleli i pragnęli nieba. To jest właśnie tajemnica tej uroczystości, tego wydarzenia bardzo ważnego. Pan Jezus po prostu po raz ostatni spotyka się z apostołami i odchodzi do nieba. Nie wiadomo, jak to wyglądało. Próbujemy czasami sobie wyobrazić, z jaką szybkością Pan Jezus wstępował do nieba, gdzie go chmury okryły i gdzie, w którym to było miejscu. Najważniejsze jest to, co zawiera ta tajemnica. Pan Jezus ze swoim człowieczeństwem, a więc również i z naszym człowieczeństwem wstępuje do nieba. Oto celem naszego życia jest podążanie za Panem Jezusem. Jeżeli tutaj na ziemi przyglądamy się Jezusowi, kontemplujemy Go, patrzymy na Niego, słuchamy Jego głosu, spotykamy się z Nim, to też On nas zaprasza do tego, żeby wędrować wyżej, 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 do nieba. I dzisiaj w momencie, kiedy wstępuje do nieba, według wersji świętego Mateusza, przekazuje wezwanie. Przekazuje wezwanie do tego, żeby głosić Jego obecność. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jezus wstępujący do nieba chce, ażeby niebo też było na ziemi. Jeżeli czekamy na Niego, patrzymy na niebo, to też chcemy, ażeby inni ludzie doświadczyli tego nieba. Więc logicznie wychodzi, ażebyśmy po prostu zatroszczyli się o głoszenie Jego obecności tutaj na ziemi. Właściwie można powiedzieć, że On w niebie posługuje się nami, którzy jesteśmy na ziemi. I wtedy niebo staje się udziałem ludzi, którzy żyją na ziemi. To jest doświadczenie wielu z nas, którzy doświadczyliśmy spotkania z Jezusem i teraz widzimy, jak bardzo Pan Jezus towarzyszy tym ludziom, którzy się Jemu oddają, powierzają się Jemu, chcą być Jego przyjaciółmi i najbliższymi współpracownikami. Do nas dzisiaj Pan Jezus to słowo kieruje. Dana mi jest wszelka władza na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie. Można właściwie przetłumaczyć inaczej. Idźcie więc i czyńcie uczniów spośród wszystkich narodów. To jest właśnie nasze zadanie. Nawet nie musimy jechać daleko w kraje misyjne. Tu jest ziemia Misyjna, tu gdzie żyjemy, bo tu zawsze jest ktoś, kto potrzebuje zostać uczniem Pana Jezusa. Czyńmy uczniów Pana Jezusa tutaj na ziemi, a będziemy świadkami wielkiego błogosławieństwa w niebie. Amen.